No to dzień dobry, dzień dobry. Witamy na Ruderce w piątek. Patrzcie, jak tu się zrobiło zielono. No nie było nas tydzień. Tydzień nas nie było, a tu jest taka zmiana, że wow, <laughs> po prostu szok. Dobra, no to szybki rzut oka i lecimy, bo mamy dzisiaj naprawdę bardzo dużo pracy do zrobienia. A jeszcze właśnie przyjeżdżają panowie z oknami, więc musimy to ogarnąć. Co tu mamy? Tu mamy butelki do wywiezienia na PSZOK. Tam mamy okna. Zaraz wam pokażę. W ogóle trzeba by było skosić tu trawę. I tu mamy tak starą jakąś wersalkę, nie nasza. Okna plastikowe raczej też nie nasze. Ktoś sobie podrzucił, no ale trudno, już mamy. I mamy też sporo starych okien. Muszę z nimi zrobić przesiew. Część zostawimy, część do wywiezienia na PSZOK. I jeszcze na szybciorka wam, o, tutaj są jakieś jeszcze butelki, plastiki. Szybciutko, szybciutko. Jeszcze wam pokażę nasz zakręt wstydu. I zakręt wstydu wygląda tak. To też mamy do wywiezienia na PSZOK. Opon z traktora nie przyjmują, więc <clears throat> no nie wiem, co z tym zrobimy. Musimy coś wymyślić. Jeszcze obejdę wokoło i wam pokażę, jak to wygląda. Oczywiście skarby wychodzą z każdego miejsca. Patrzcie, jak tu się zielono nam zrobiło. Tak zarosło. Nie wiadomo kiedy. Trochę popadało, trochę poświeciło. I mamy zielono. I nasz majestatyczny dąb, który króluje nad całą naszą działką. Powinniśmy zacząć grodzić działkę. Zdecydowaliśmy, że na początek kupimy tylko i wyłącznie taką siatkę leśną. I nią zagrodzimy ten teren, bo my tutaj mamy około 260 metrów na tą stronę i z drugiej strony jakieś 130, czyli mamy 390, prawie 400 metrów płotu, <laughs> więc początkowa moja kombinacja zrobimy piękny drewniany płot jakby odeszła w zapomnienie, bo nas na to no, jakoś nie stać obecnie. Jeżeli wydamy na płot, to nie będziemy mieli kasy na całą resztę. No a są ważniejsze rzeczy niż płot, więc idziemy w siatkę. A teraz spojrzenie na ruderkę, na walącą się stodołę. Tam mamy w oddali, no nie takiej oddali, ale tam mamy sąsiadów. No i tutaj jest działka do ogarnięcia. Jeszcze zobaczymy, co tam na polu słychać. Czy jakieś jelonki albo bażanty nam chodzą. I idziemy działać na górze.
Dobra. A co tam na górze, to zaraz Wam poopowiadam. Będziemy dzisiaj działać na górze, a co robimy na górze? O, jak trzęsie, jak idę, nie mogę, bo tak z ręki kręcę. A na górze będziemy, moi drodzy, dzisiaj robić tą całą poduszkę, czy tam poduchę betonową, więc musimy iść deski zrobić na szalunek, rozrobić beton, wylać, no zobaczymy, jak nam to pójdzie. Idziemy na górę, pokażę Wam. Hej ho, hej ho, do roboty by się szło. Tyryrym, tum, tum, tyryrym, tum, tum. A ja nie do roboty. Ja idę zobaczyć, jak wygląda z drugiej strony, ale pokażę Wam kogoś, kto już robi. Halo!
Dobry.
<laughs> Dobry.
Good morning, sun. Good morning, life. Good morning, sun.
Wojtek, co robisz?
Szykuję klapki.
Jakie klapki?
No, żeby mieć w czym chodzić lato.
A tak serio? Do szalunku?
Tak.
Dobrze. A zrobimy dzisiaj ten szalunek?
Tak, no właśnie już teraz wszystkie deski są przygotowane i zaraz będziemy układać na murze.
To ja idę nakręcić, jak robicie szalunek z tatą. A poopowiadasz?
Ja nie, to musisz prosić wykonawcę.
Wykonawca. A kto jest wykonawcą?
Ja tylko sprzątam.
<laughs> Idziemy do Wojtka, poopowiada Wam trochę o szalunku. Trochę specjalistycznej wiedzy będzie, a nie moje pitu-pitu, nie?
Tam to też sobie dokręcę później. Tutaj tak, no.
Dobrze, dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyszłam, żeby poopowiadał Pan trochę o szalunku.
Jeszcze nieskończony.
<laughs> No.
Jeszcze druga strona teraz.
Dobra, to zobaczymy, jak wygląda pierwsza strona. Pierwsza strona wygląda tak, że mamy... Ja się wychylę, chociaż się boję.
I deskę po długości.
O. Deskę.
Ustawiony jest wymiar, ile powinno być betonu wylane. Agregat?
Czy będziesz coś chciał?
Nie. To na razie nie odpalaj, ja to sobie takie podobijam później.
Dobra, to mamy tak. Deskę po długości z jednej strony.
Na wysokość betonu. Ile beton będzie wylany?
Dobrze. Tam mamy deseczkę, która nam blokuje. Tam na końcu chyba też.
Trzyma pion szalunku i szerokość jaki będzie.
Trzyma pion. No i co? I teraz z drugiej strony deseczka.
Dobra, i co będziemy jechać z tych?
A tu patrzcie, jakie mamy podparcie.
Czy z tych mniejszych?
Ja pokażę Wam, jak to wygląda tu. O, tutaj jeszcze jest przerwa, więc tutaj będziemy deskę dobijali, żeby nam beton nie wypływał. Nie jesteśmy takie geniusze, że myślimy, <laughs> że będzie beton tak stał. Tak więc tutaj jest szalunek z jednej strony zrobiony. Wiecie, z czego jest szalunek? O, panowie gadają mi ze ścianą. Zaraz nim zapukam. <laughs> Szalunek jest zrobiony z desek, które były na podłodze tutaj. Dokładnie na suficie, no bo tak, na suficie. Więc jeszcze z drugiej strony, no i dzisiaj wylejemy tą całą poduchę. A tam sobie podparliśmy, się tak wychylę, ale ja się strasznie boję wysokości. Podparliśmy sobie belkami, które tutaj były. I ja teraz schodzę na dół i muszę posprzątać ten burdel tam. Więc będę czyściła cegły, drewno na jedno miejsce znowu, powtórka z rozrywki. Ale zieleń, kurde, mega. Tutaj nastąpiła dalsza część jasności. Możemy się smyrać po nóżkach. Kiedy. Marzę, aż w końcu będzie taki moment, że nie będzie tego gruzu. Że zalejemy po prostu to chudziakiem. Będzie to jakoś wyglądało, no ale coś ten chudziak nam tak miał być już tydzień temu. I znowu coś, i znowu coś. Więc ciągle nam się oddala ten magiczny moment. Trudno, trzeba jeszcze trochę poczekać. Jeszcze mamy pewną komplikację ze schodami, ale o tym wam kiedy indziej opowiem. Dobra, moi drodzy, to teraz ja się biorę za ogarnianie cegieł. Muszę je ładnie przygotować, wziąć sobie jakąś paletę, na paletę cegłę, poogarniać tam co? Drewno, które leży, żeby jakoś to wyglądało w jednym miejscu, bo tak mamy tu trochę, tu trochę, tu trochę. No, więc się biorę. Go, go Power Rangers. Natargałam się drewna. Zmęczyłam się. W ogóle docencie ten kunszt doboru rękawiczek do brudnych gumiaków. Tak serio to wyszło przypadkowo. Ale w ogóle chciałam wam pokazać. O, czekajcie, patrzcie. Patrzcie na te spróchniałki, jakie mieliśmy u góry. Ładne byłoby drewno, gdyby <laughs> nie było spróchniałe.
Dzisiaj oprócz tego, że spróchniałe, to widzę, że jakieś korniki się też zabrały i inne drewnojady. Dzisiaj nam przyszły preparaty na drewnojady właśnie i będziemy smarowali tym preparatem to drewno, które zostaje u góry. Na spuszczele, jeżeli się nie mylę, korniki i coś tam jeszcze, i coś tam jeszcze. Później Wam opowiem coś więcej o tym preparacie. Polecał nam je stolarz i też pan z tartaku, w którym bierzemy drewno, więc więcej Wam opowiem później o tym. Póki co musimy poogarniać teren. Drewno posprzątane. Jeszcze tu została taka wielka belka, ale to muszę poprosić Wojtka, żeby mi pomógł z tym. No i zostaną <laughs> tylko jaż, cegły. Tu jest widzę glina. Cholerstwo. No to jeszcze cegły tam częściowo posprzątamy, a cała reszta no będziemy musieli coś wykombinować. Dobra. Szalunki ku końcowi. Mniej więcej. O, mistrzu sprawdza. I co tam, mistrzu?
No jeszcze połatamy, połatamy i będzie pięknie.
Będzie pięknie.
A później betoniarnia.
Kiedy?
Otwieramy betoniarnię dzisiaj.
No wiem.
Ktoś potrzebuje beton, to będziemy dzisiaj robić, że tak powiem, ilości przemysłowe.
Ty, pół kubika betonu. Dobra, jesteśmy ku końcowi robienia szalunku. Jeszcze nam tu jakieś deseczki brakuje. Ale tak ogólnie to już mamy przygotowane. Tam jeszcze, o, widzicie? Tam jeszcze trzeba deskę dać, a tak poza tym jest gotowe.
O Boże, gotowa pani kierowniczko?
Gotowa.
To kręcimy.
Dobrze. Dobra, chwila przerwy z pięknym widokiem, który za niedługo już zaczniemy murować. Wzięliśmy się za betonowanie. I tak, ta Wojtka rozrabia beton. Ja ładuję beton z taczki łopatą do wiader. Daję tutaj sobie na linę. Podciągam, Wojtek zabiera, wylewa i z powrotem spuszcza wiadro. Ja ładuję. Jedziemy na 3 wiadra. Takich taczek nie wiem ile mamy, ale betoniarek ponoć 5.
Dzisiaj damy sobie wycisk, bo ja mam ostry. Dobra, jedzie kolejna taczka. Koniec nagrywania. Jak tam, Wojtuś?
No teraz nie nadążam robić. Wtedy nie zdążyłem robić, teraz też nie zdążam robić, więc nie wiem co jest.
Dobra, moi drodzy, to jest siódma betoniara. Powoli w końcu brniemy do zakończenia dzisiejszej pracy. W sumie jest już 19. Dobra, moi drodzy, pokazuję Wam, czy robota poszła. Robota poszła, nie jak po maśle, ale poszła. Poducha wylana betonowa, teraz niech to sobie ładnie tężeje. I jak sobie to się zsiądzie, czy jak to się będzie murować. Jeszcze spojrzenie na pole. Jest godzina 19:20, nie, 40. Pięknie, tak wygląda. Jeszcze wejdziemy sobie Wojtka. Wojtek Wam coś poopowiada. O, patrzcie, jeszcze tutaj nasza piękna ściana. Gdzie jest Wojciech? Wojciech!
Mieliśmy dzisiaj taki napięty grafik, że nie wiedzieliśmy, w co w ręce wsadzić, ale się udało, wszystko się udało, więc jutro jest sobota i grillujemy, odpoczywamy.
Napięty grafik był, nie?
Uuu, można.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Jutro pracujemy. Jutro, Wojtuś, pracujemy, bo jutro mamy zaplanowane też parę rzeczy, tak?
Więc widzicie, jak wygląda u nas sobota.
<laughs>
A byłem blisko. Byłem blisko.
W niedzielę relaksujemy. No, moi mili, my powoli zaczynamy sprzątać, bo jest za 7, 8. Pokażę Wam jeszcze piękne pole, bo siebie już chyba dzisiaj nie pokażę, bo naprawdę jesteśmy totalnie brudni, styrani. No, jak po dobrej robocie. Wojtek jeszcze poszedł sprawdzić, czy czasami nam beton nie cieknie bokami, bo to by był ambaras niezły. Mam nadzieję, że nie i będziemy mogli spokojnie spać tej nocy. Słyszycie, jak ptaszki śpiewają? O to w tym wszystkim właśnie chodzi. Ptaszki, spokój, cisza. Wojtek tam obserwuje. Mam nadzieję, że przyjdzie i <laughs> powie, że wszystko gra. Poszedł jeszcze z drugiej strony sprawdzić. To my też pójdziemy zobaczyć. Jeszcze spacerek na koniec dnia.
Jest Wojciech, obserwator. I co?
Patrzeć, co tam się dzieje.
I co, dzieje się coś, czy nie? Nie dzieje się.
Woda, woda.
Woda, no to dobrze.
Chodzi zawsze cement wypiera wodę, więc
Czyli jest dobrze. Możemy jechać.
musimy.
<laughs> Spierdzielamy.
Spierdzielamy.
No dobra, moi drodzy, to spierdzielamy stąd. <laughs> No dobra, jedziemy, bo się nie zbierzemy. <laughs>